Nie wiem w sumie, czy to jest tak dobra mapa na ten build. Z jednej strony mamy tutaj długie, otwarte korytarze, a z drugiej jest to dość specyficzna mapa, co by nie mówić. Hello! Co to? Okej, to było ładne. O Boże, zapomniałem, że ten perk tak działa. Połączyłem perka na hitowanie nie obsesji z perkiem, który ma zmieniać każdego ocalałego, którego lupuje w obsesję. Bro. Nieważne, jakoś sobie z tym poradzimy. Bro. Dobra, zrobimy to w taki sposób. Robimy to tak. I boom. Może nie musiałem tego aż tak mindgame'ować, ale stwierdziłem, że w sumie why not. Czyli tak, mamy perka, który przyspieszy nas zawsze, kiedy zranimy ocalałego, w zamian za to, że nie dostajemy żądzy krwi. I mamy perka, który przyspiesza nas zawsze, gdy zniszczymy paletę, goniąc obsesję. Więc jest to, muszę przyznać, całkiem spoko combo. No tylko głupio trochę to Save the Bestem skombinowałem. Ale jak widać, póki co mamy pretty good value. Mamy addony sprawiające, że ocalali są spowolnieni bardziej. I mamy addon sprawiający, że to zatrucie różową chmurką trwa nieco dłużej. Dokładnie mówiąc o jedną sekundę. Gdzie ja go powiesiłem? Tutaj. Hello. Okej. Nie trafiłem butelką, ale to nie szkodzi. 300 taki save the besta, nie jest źle. Bo się trochę pospieszyłem. Okej. Uff. Musiałem spróbować. A i tak nigdzie nie dobiegnie. Dzięki mojemu addonowi. To był dobry wybór. Dobra, trzeba się na szybko przeładować. Nie mówię, że nie. O! Kogo my tu mamy? Hej. Dropniemy tutaj. Dobrze, że ją usłyszałem. Bardzo dobrze, że ją usłyszałem. Bro. Ten build jest chyba trochę za dobry, coś tak czuję. Coś tak odrobinkę mam takie wrażenie. Dobra. Powinni ściągnąć, bo inaczej laska wejdzie na dwójkę. A dobrze wiemy, że wejdzie.
Dzięki. Dobra, zrobimy tak. Hitniemy ją. My mamy speeda, a ona jeszcze ma slowdowna. Jezu, ona wcale dystansu nie dostała. Wcale, wcale. Okej, co by nie mówić, ten build jest mocny. Ten build jest bardzo mocny. I w sumie jakby nie patrzeć, ten perk od Skull Merchantki, zapomniałem, jak się nazywał, trochę, kurczę, nam pomaga z tym Save the Bestem, bo teoretycznie, jak gramy z Save the Bestem, nie chcemy gonić obsesji. Jak już się wdamy w pościg z tą obsesją, to przynajmniej będzie on w jakimś stopniu skrócony. O Jezu. Dobra, zrobimy tak. Pytanie, czy będzie się chciał tutaj ziomek mindgame'ować, czy po prostu pridropnie. Po prostu pridropnie. O! O, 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 czekajcie. No i to jest to value, o którym mówiłem. To jest dokładnie to value. Aj. Dobra, czekajcie, zrobimy tak. Kiedy Ace się zmienił w nowego surwa? Halo? Szybka korekta płci. Niech będzie. I w tym momencie mamy naszego pierwszego killa. Bardzo mocny build. Strong, bardzo strong. O właśnie. O właśnie. To jest moja butelka. To jest twoja butelka. To jest jeden hit. Dobra. Język mi się plącze. Okej. I tak jak mówiłem, laska praktycznie wcale nie ma dystansu. Wow. Ile trwał ten pościg? Z 5 sekund? 5, 6? Bro. W ogóle jeden ze znajomych zaproponował mi, żeby dokładnie ten sam build przetestować na Krugerze, bo Kruger, jakby nie patrzeć, też spowalnia ocalałych. Tylko na nim jest to trochę większa filozofia. To jest dziwnie zrobione scratch marki. Muszę się uważnie wsłuchać. O Jezu. Dobra, zróbmy tak. Będziesz mindgame'ować? Słuchaj, zróbmy tak. Ty nic nie widzisz. I będziesz chciał to pridropnąć z jednej lub z drugiej strony. Okej. Nie szkodzi. Ja jestem bardzo cierpliwą osobą. Pyk. I jeszcze jeden. I tutaj możemy to dokładnie tak samo ograć. Już nawet bez żółtej butelki. Boom. Moi drodzy, to jest przepotężny value. Tak banalnie prosty perk. A tak bardzo oddaje. Wrócę się do tego gena w sumie. O! Kurde, miałem przeczucie, nie? Miałem przeczucie. W sumie udało nam się uniknąć obsesji przez... Znowu? Dobra.
Dobra, ona jest bardziej cierpliwa niż ja z tego, co widzę. Okej. Robimy tak. Jeden. Myślałem, że zrobię jakiś gigachad play. Okej. Prevault. I teraz nie sprevaultujesz. Ale mnie się odkleja z tą paletą. Ale still. GG. O, i teraz ona się stała naszą obsesją i teraz możemy bez problemu gonić Ace'a. Jeżeli go w ogóle znajdziemy. Chociaż czuję, że może być problem. Zagramy sobie o klapę po prostu. Pyk. O, moment. O proszę, jak idealnie. Ja już byłem gotów przebiec całą calutką mapę. Ta mapa ma zdecydowanie za silne bramy. Uhuhu. Jak dla killera, oczywiście. O, klucz miał. GG.